Nieco ponad pół miliona złotych będzie kosztowała budowa windy w obiektach Centrum Zawodowego i Ustawicznego przy alei sześćsetlecia w Więcborku. Władze powiatu rozstrzygnęły już przetarg w tej sprawie. Podpisana jest już także umowa. Instalacja dźwigu to jednak dopiero początek dużo większych inwestycji przewidzianych w tym obiekcie.
Tak, umowa została podpisana trzynastego sierpnia z firmą z Tomaszowa Mazowieckiego na łączną wartość około pięćset czterdzieści tysięcy. W tej chwili jest przekazany plac budowy. Firma, tak jak Pan powiedział, można, może już działać. W tym roku ta winda ma być zrobiona, wykonana, także to jest jakby pierwszy etap dużej inwestycji, którą planujemy na sześćsetlecia. Też ogłosiliśmy przetarg na inwentaryzację tego budynku na sześćsetlecia w Więcborku, a też i na koncepcję. Jest powołany zespół, który, który jak tylko te dokumenty do nas dotrą, przypomnę, że tą koncepcję i inwentaryzację przygotowuje pan Andrzej Kobus, właściciel firmy Insztek. Na podstawie tej inwentaryzacji będzie opracowany, opracowana koncepcja przy udziale zespołu, który tutaj został powołany, żeby tą koncepcję przygotować tak, żeby te wszystkie instytucje, które planujemy wprowadzić do tego budynku, żeby miały komfort i, i, i że oby, oby zostały te wszystkie pomieszczenia dobrze wykorzystane, tak żeby te instytucje miały komfortowe warunki i nie tylko pracownicy, ale głównie mieszkańcy powiatu sępoleńskiego, którzy będą korzystać z tych, tych pomieszczeń. Planujemy tutaj P C P R, żeby się, że tak powiem, tam zlokalizował, mówiąc w ten sposób. Przypomnę, że my wynajmujemy budynek tutaj od przedsiębiorcy lokalnego na dzień dzisiejszy pomieszczenia dla P C P R u, natomiast też myślimy o orzecznictwie dla osób niepełnosprawnych, gdzie też wynajmujemy lokal w Więcborku, także tutaj te, te, te dwie instytucje miałyby też mieścić się w tym budynku.